Cześć! Tak sobie spałem przed chwilą, znaczy próbowałem sobie zasnąć, bo mam takie ostatnie popołudniowe drzemki. Często mnie zmaga sen i tak sobie wstałem, zjadłem sobie kiwi i pomyślałem, że coś sobie nagram. Bo czemu nie? Szczerze chyba nawet nie wiecie, jak to jest ciężko cokolwiek nagrać dla kogokolwiek innego. Tym bardziej jeśli to się ma zamiar wrzucić w internet, bo to jest dość ciężkie. Mówienie najpierw, znalezienie jakiegoś tematu, później mówienie o nim tak wprost do obiektywu, do kamery, czy czymkolwiek się nagrywa, może telefonem. W moim przypadku jest to telefon. Bieda. No ale. Więc nawet nie wiecie, jakie to jest trudne. Wymyślenie tematu, opowiedzenie o nim, wrzucenie tego w internet, żeby inni ludzie mogli popatrzeć, jak robić z siebie idiotę. Naprawdę coś, co nie jest dość proste, szczerze mówiąc. Naprawdę. Teoretycznie w sumie to jest mój pierwszy vlog na kanale, ale miałem wcześniej też vlogi, ale pousuwałem je, bo stwierdziłem, że były bardzo słabe. Więc zaczynam od nowa. Zaczynam od nowa robić z siebie debila w internecie i mówić rzeczy, o których nie mam pojęcia. No nie do końca. Ale żeby nie myśleli, że nie wiem, o czym mówię. W sumie zawsze mnie to śmieszyło, jak <laughs> ludzie specjalnie mówili o sobie, ja to jestem taki brzydki albo coś w tym stylu, tylko po to, żeby za chwilę usłyszeć, że wcale tak nie jest i żeby, nie wiem, podbić sobie samoocenę o samym sobie albo coś w tym stylu. Nie wiem, jak się dokładnie nazywa, nie interesuję się tym za bardzo. Jakieś dziwne miny robię. Serio, ciężko jest patrzeć się w obiektyw przez cały czas i mówić to, co się chce. No więc jest to mój pierwszy vlog. Nazwę to pewnie głupi vlog. Głupi, bo lubię o sobie mówić, że jestem głupi. Tak, wiem, jak to brzmi. Ale nie, ja nie mówię o sobie, że jestem głupi, żeby za chwilę usłyszeć, że jestem mądry. Po prostu śmieję się z tych wszystkich ludzi, którzy tak właśnie <laughs> robią. Dokładnie. Czyli co, można powiedzieć, że to jest coś a la zapowiedź kanału? Może? Nie, raczej nie. Zapowiedzi kanału są do dupy. To jest dość ciężkie zrobienie jakiegoś ciekawej zapowiedzi kanału, zwiastunu kanału, czy czegokolwiek, co na YouTubie się, jak to się tamkolwiek nazywa. Nie wiem, dlaczego cały czas uciekam wzrokiem od obiektywu. O, to jest serio trudne, naprawdę. Ja jestem ciekawy, ile tak nawijam o niczym. No mniejsza, chciałem w sumie pogadać... W sumie mniejsza. Nawet nie wiem, o czym chciałem sobie z wami porozmawiać, bo mówiłem. Spróbowałem się zdrzemnąć, zjadłem sobie kiwi, postanowiłem coś nagrać. Głupi vlog. Pasuje. Wszystko się zgadza. W sumie, żeby było zabawnie, nazwę ten mój pierwszy vlog Odchodzę z YouTube'a. Tak, ludzie wyświetlają takie rzeczy. Lubią się patrzeć, jak inni mówią, że odchodzą z YouTube'a, mając paręnaście lub parędziesiąt subskrypcji. Tak, to jest zawsze zabawne. Cześć.